Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam Was serdecznie w kolejnym biżuteryjnym A B C. Dziś poruszymy sobie temat długich naszyjników. Zbliża się jesień, nosimy bardziej zabudowane ubrania, więc takie długie naszyjniki myślę, że świetnie się sprawdzą. I tutaj wykorzystamy oprócz e, pięknych kamieni naturalnych również nasze stopery. Zapraszam. E, zaczniemy trochę e, jakby od końca, bo jak wiecie, zawsze jak robiliśmy na niciach jedwabnych z użyciem stopera e, jakieś projekty, zaczynaliśmy od jego wykończenia, zamontowania zapięcia, później elementów ozdobnych i znowu przechodziliśmy przez zapięcie i kończyliśmy drugą część naszego projektu. A tutaj dla odmiany zaczniemy od zapięcia. Nie będziemy tutaj wykańczać jeszcze naszego projektu, a to dlatego, że będziemy tutaj chcieli sobie ustawić odpowiednią długość naszego łańcuszka. Zacznę od e, nawlekania może naszych tutaj kamieni ciosanych. Zasada nawlekania jest bardzo prosta. Będziemy nawlekać dwa, sto, dwa stopery na jeden koralik. Czyli nawlekamy najpierw stoper. Łańcuszek jest na tyle sztywny, że sobie poradzi, tylko muszę właśnie wcelować odpowiednio w dziurkę. Jeszcze tutaj próbuję tak, żebyście też coś mogli tutaj zobaczyć. O. Jest, przepycham i tutaj przydadzą mi się szczypce, żeby sobie przytrzymać i trochę pomóc przyciąganie. I teraz nawlekamy koralik. Oczywiście dobieramy koraliki takie, które przejdą nam przez łańcuszek. I ponownie nawlekamy stoper. I tak będziemy postępować z każdym naszym koralikiem. Czyli stoper, koralik, stoper. Wrócę do Was, jak nawlekę już wszystkie koraliki. Nawlekłam już wszystkie potrzebne mi kamienie do mojego projektu naszyjnika. Jak widzicie, mam nawleczone dwa walce, trzy koraliki ciosane i znowu dwa walce. Teraz nawlekę ostatnie, ostatni stoper. Zostawiłam sobie jeden, który będzie naszym zapięciem, czyli będę dwie końcówki przepychać przez dziurkę. Jedną jakby z prawej strony, a drugą z lewej.
Jeżeli będziecie mieli problem z przejściem przez stoper łańcuszkiem, zawsze ten ostatni stoper, który będzie tym zapięciem, możecie wybrać z ciut większą dziurką. I teraz będziemy, należałoby teraz sobie ten naszyjnik tak naprawdę założyć, ustalić, gdzie chcemy mieć środek i jego długość. Pozwolicie, że ja to przymierzę sobie za kadrem i zaraz do Was wrócę. Długość już mam ustaloną. Obędzie się bez obcinania łańcuszka, więc środek mój wyjdzie mniej więcej w tym miejscu, więc tutaj przesun- muszę przesunąć mój ciosany koralik, ten środkowy. No i teraz będę dosuwać pozostałe kamienie, tak żeby pasowało, pasowały mi odległości. Oczywiście są to odległości umo-, umo-, umowne. Gdzie dokładnie mają one być, ustalacie Wy. Pozostaje nam już tylko wykończenie tutaj naszego łańcuszka, żeby nam stoper nie spadał i tutaj właśnie przydadzą nam się nasze kuleczki. Polecam kuleczki jeden i osiem dziesiątych milimetra, te najmniejsze, które są w naszej ofercie. Ja niestety nie miałam ich pod ręką, więc użyję te, które mam, bo nie lubię marnować materiałów. Możemy też użyć klasycznych zacisków. Wkładamy do naszej kuleczki końcówkę naszego łańcuszka i mocno zaciskamy. Oczywiście używamy szczypiec płaskich. I dokładnie tak samo postępujemy z drugiej strony. I naszyjnik na łańcuszku mamy gotowy. Jak widzicie, nie jest to zbyt skomplikowane, aby taki naszyjnik wykonać. Uważam, że wykorzystanie tutaj stoperów sprawdza się znakomicie, ponieważ dzięki temu możemy dowolnie umiejscawiać nasze kamienie naturalne w dowolnym miejscu na nitce jedwabnej, czy to na naszym łańcuszku. A co za tym idzie, możemy mieć dowolną długość naszego naszyjnika, a końcówki zawsze możemy schować z tyłu pod bluzką. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia!